Mamy bardzo zaciętą walkę. Po przejechaniu ponad 100 km dzieli nas niespełna 3 sekundy. Jeździliśmy gdzieś w górach, jeździliśmy na torze, po odcinkach szutrowych również, łącznikach, więc no, dużo się działo. Przejechaliśmy na różnych oponach, no, różnej twardości, ustawienia pewnie różne, różne samochody, a tak niewielka różnica. To pokazuje, jak zacięta jest walka w Mistrzostwach Świata. To mnie bardzo cieszy. Oczywiście nie uspokaja, bo jeszcze wiele przed nami, do przejechania wiele kilometrów, ale mam przyjemność z jazdy. Kończymy dzień dosyć późno, jest 20, a zaczęliśmy po 6 rano. <laughs> Jest sporo kibiców z Polski, to fantastyczne. To też dodaje skrzydeł, to też dodaje kilogramów na prawej nodze, żeby mogła głębiej gaz wciskać, ale też ta prawa noga musi słuchać głowy. Jest na razie ok i mam nadzieję, że jutro też będzie przyjemność z jazdy, że będziemy właściwie dobierać opony, bo jak widać tutaj to może być kluczowe.